Będę mówił bezpośrednio do ciebie, bez owijania w bawełnę. Jest coś, co musisz wiedzieć. Coś ważnego, co zostało przed tobą ukryte. I nie, to nie chodzi o teorie, przypuszczenia czy cokolwiek niejasnego. To jest prawdziwe. Ktoś bliski tobie wie coś, czego do tej pory nie odważył się ci powiedzieć. Może ze strachu, może ze wstydu, a może dlatego, że nie wiedział, jak zareagujesz. Ale to nie zmienia faktu, że ten sekret istnieje, jest między wami, wpływając na twoje życie, bez twojej wiedzy. Wiem, że czujesz gdzieś tam w środku, że coś jest nie na miejscu, że coś się nie zgadza. Nie próbuj tego zaprzeczać. To to dziwne uczucie, to coś za uchem, co pojawia się w najcichszych momentach. Nie jesteś szalony, że to czujesz. Niczego nie wymyślasz. Masz rację. Coś jest ukrywane. I musisz być gotowy, aby się z tym zmierzyć, bo to może wiele zmienić. Teraz pozwól, że cię zapytam, jak to byłoby usłyszeć coś, co całkowicie zmieni twoje zdanie o kimś? Jak to byłoby odkryć, że ważna część twojej historii, twojego związku została zbudowana na podstawie informacji, której nigdy nie miałeś? Jest to niekomfortowe, wiem, ale jest to konieczne. Zasługujesz na prawdę, nawet jeśli jest trudna. I może to jest właśnie ten moment, aby to zaczynać zmierzać. Co zrobisz z tą prawdą, kiedy w końcu ją poznasz, to twój wybór. Ale nie myśl, że to tylko kolejna rzecz bez znaczenia. To dotyczy ciebie, twojego życia i tego, w co wierzysz. Czy chcesz kontynuować? Więc przejdźmy do sedna. Ta sytuacja nie dotyczy wymyślonych historii, to nie są niejasne przypuszczenia. To coś, co dotyczy bezpośrednio ciebie. Coś, co jest między tobą a kimś bliskim. Sekret. Prawda, która była utrzymywana poza twoim zasięgiem z powodów, które mogą wydawać się uzasadnione dla tego, kto je ukrył, ale które w gruncie rzeczy nie mają już miejsca, aby tak pozostać. Ta osoba, kimkolwiek by nie była, wiedziała, że prędzej czy później odkryjesz prawdę. Być może miała nadzieję, że nigdy nie zadasz pytania. Może wierzyła, że milczenie jest bezpieczniejsze niż prawda. Tylko że milczenie w rzeczywistości nie chroni nikogo. Ono koroduje, tworzy bariery. I na końcu, kiedy prawda wychodzi na jaw, pojawia się z siłą, której nikt nie może kontrolować. Teraz zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, co byś zrobił, gdybyś wiedział, że ta osoba ukrywa coś, co może całkowicie zmienić twoją wiedzę o niej, a może nawet o sobie samym? Czy skonfrontowałbyś się z tym? Czy odpuściłbyś? A może posłuchałbyś, co ma do powiedzenia, zanim podejmiesz jakąkolwiek decyzję?
Bo to, co jest tu stawką, to więcej niż sekret. To twoje zaufanie. To przestrzeń, jaką ta osoba zajmuje w twoim życiu. To twoje postrzeganie rzeczy, które cię otaczają. I nie mówię tego, aby wywołać panikę lub niepotrzebną nieufność. Mówię to, ponieważ zasługujesz na wiedzę. I ponieważ to twoja decyzja, co z tym zrobisz później. Ale zanim cokolwiek zrobisz, musisz zrozumieć, że choć słuchanie prawdy może być trudne, zawsze będzie lepsze niż życie otoczone półprawdami, niedokończonymi historiami, niedomkniętymi lukami. Na pewno już kiedyś poczułeś, że ta osoba próbowała ci coś powiedzieć, ale zatrzymała się w połowie drogi. Może odwróciła wzrok, może zmieniła temat, albo może wymknęło jej się zdanie, które w tamtym momencie wydawało się bez sensu, ale teraz zaczyna układać się w dziwną całość. To jest wskazówka, którą potrzebowałeś, bo to, co jest ukryte, nie pozostaje ukryte na zawsze. Zawsze są znaki. Zawsze nadchodzi moment, kiedy prawda zaczyna wyłaniać się, nawet jeśli subtelnie. Teraz chcę, abyś się zastanowił. Co o tym sądzisz? Złość? Zamieszanie? Ciekawość? Cokolwiek to jest, jest to ważne. Ponieważ kiedy ktoś coś przed nami ukrywa, wpływa bezpośrednio na nasze zaufanie i poczucie bezpieczeństwa. A nikt nie lubi czuć się pominiętym w czymś ważnym. Zwłaszcza jeśli chodzi o kogoś, kto powinien być z tobą szczery. I tu właśnie leży sedno sprawy. Ta prawda, gdy wyjdzie na jaw, może cię wyzwolić. Może dostarczyć odpowiedzi na pytania, których nawet nie wiedziałeś, że masz. A może przynieść chwilowy ból, tak, ale może także być początkiem przemiany. Ponieważ to, co zrobisz po usłyszeniu prawdy, naprawdę określa jej wpływ. Nie jest to sam sekret. Ważne jest to, jak reagujesz, jak wybierasz dalszą drogę po jego ujawnieniu. Więc pytam ponownie, jesteś gotowy, aby się z tym zmierzyć? Ponieważ w głębi duszy już wiesz, że nadszedł czas, aby się dowiedzieć. To uczucie, które masz, że coś jest nie tak, nie pojawia się bez powodu. To jest ostrzeżenie. Bodziec, abyś w końcu wyszedł z tego cyklu wątpliwości i zaczął szukać odpowiedzi, na które zasługujesz. I może, tylko może, to, co usłyszysz, nie będzie dokładnie tym, czego się spodziewałeś. Może to być coś, co pozytywnie cię zaskoczy. Może to być coś, co sprawi, że przemyślisz pewne rzeczy, ale ostatecznie przyniesie ulgę. Ponieważ prawda, nawet jeśli boli, przynosi jasność. A jasność to coś, czego teraz potrzebujesz. Osoba, która ukrywa ten sekret, może myśleć, że robi to z miłości, z powodu ochrony. Ale czy to naprawdę tak jest?
Czy nie opóźnia tylko nieuniknionego? Ponieważ prawda jest taka, że bez względu na to, jak bardzo ktoś próbuje coś zatrzymać, zawsze nadejdzie moment, kiedy to będzie niemożliwe. Ciężar jest zbyt duży. Napięcie rośnie za bardzo. I prawda znajduje sposób, aby się ujawnić. A kiedy to się stanie, musisz być przygotowany. Nie tylko aby słuchać, ale także przetwarzać. Aby zrozumieć, że to odkrycie, choć na początku może wydawać się niekomfortowe, może być punktem wyjścia do czegoś nowego. Do nowego poziomu zrozumienia, do nowego rozdziału w twojej historii. Nie jestem tu, aby powiedzieć ci, co masz robić. Ta decyzja należy do ciebie. Ale to, co chcę ci powiedzieć, to, że zasługujesz na prawdę, bez względu na to, jaka ona jest lub jak przychodzi. Zasługujesz, aby ją usłyszeć, ponieważ nikt nie powinien żyć uwikłany w półprawdy, w niedokończone historie, w sekrety, które przynoszą więcej szkody niż pożytku. Więc teraz pytam cię bezpośrednio, co chcesz z tym zrobić? Czy jesteś gotowy, aby usłyszeć więcej? Czy wolisz zatrzymać się tutaj? Ta decyzja, bardziej niż kiedykolwiek, należy do ciebie. Jeśli chcesz kontynuować, jestem tu. Jeśli chcesz się zatrzymać, również to szanuję. Ale wiedz, że bez względu na wszystko, prawda nadchodzi. Zawsze nadchodzi. Wybór polega na tym, jak ją stawisz czoła. Co zdecydujesz? Wiesz, że w głębi duszy nie możesz tego uniknąć. Ta prawda, ten sekret już krąży wokół twojego umysłu, nawet jeśli jeszcze nie dostrzegłeś dokładnie, czym jest. Nie ma sensu próbować tego ignorować lub mieć nadzieję, że to minie, jakby nigdy nie istniało. To nie tak działa. Cisza, wątpliwości, pusta przestrzeń między tym, co czujesz, a tym, co wiesz. Wszystko to będzie tylko rosło, jeśli nie zdecydujesz się stawić temu czoła. I wiem, że ten wybór nie jest łatwy. Zmierzenie się z prawdą nigdy nie jest łatwe, ponieważ niesie ze sobą moc zachwiania pewności, zburzenia struktur, które wydawały się solidne, ale niesie także coś znacznie większego – możliwość wyzwolenia cię, umożliwienia ci zobaczenia tego, co naprawdę jest ważne, co naprawdę jest, bez filtrów, bez masek. I nie możesz dalej żyć, jakby to nie było na wyciągnięcie ręki. Czy to czujesz, prawda? Ten niepokój, to uczucie, że coś jest nie tak. To prawie tak, jakby otoczenie wokół ciebie się zmieniło, ale nie wiesz dokładnie co. I może w tej chwili myślisz o wszystkich możliwościach, próbujesz zgadnąć, próbujesz wypełnić pustkę tej wątpliwości jakąś odpowiedzią, która ma sens.
Ale prawda jest taka, że jeszcze nie wiesz. A nie wiedzieć to jest to, co najbardziej cię niepokoi. Może teraz zastanawiasz się, kto byłby zdolny do tego. Kto byłby zdolny do przechowywania czegoś tak ważnego i nie dzielenia się tym z tobą. Ale pozwól, że powiem ci jedną rzecz. Ludzie nie zawsze ukrywają coś ze złych intencji. Czasami ukrywają, ponieważ brakuje im odwagi, ponieważ nie wiedzą, jak zareagujesz. Boją się stracić to, co z tobą mają. Problem polega na tym, że ukrywając, już zaczynają tracić, ponieważ nie da się zbudować czegoś solidnego na sekretach. A twoja rola w tym? Twoja rola polega na podjęciu decyzji, co zrobić, gdy to zostanie ujawnione. Bo tak, to zostanie ujawnione. Nieważne, czy ta osoba zdecyduje się powiedzieć, czy prawda po prostu wyjdzie na jaw. Ona zawsze wyjdzie. To nieuniknione. To, co musisz zdecydować, to jak zareagujesz. Ponieważ w gruncie rzeczy nie chodzi tylko o sam sekret, ale o jego wpływ. Na twoje serce, na twój umysł, na sposób, w jaki postrzegasz samego siebie. A wiesz, co jest najtrudniejsze? To, że często, gdy prawda się pojawia, nie przychodzi sama. Przynosi ze sobą wiele innych rzeczy, których może się nawet nie spodziewałeś. Kwestie, które były zakopane, uczucia, o których nie wiedziałeś, że nadal istnieją. Dlatego przygotowanie się nie polega tylko na poznaniu prawdy. Polega na pozwoleniu sobie na odczuwanie tego, co przychodzi razem z nią. Może to być złość, może to być ulga, może to być mieszanka wszystkiego tego. I to jest w porządku. Jesteś człowiekiem. Masz prawo do odczuwania. Ale to, co nie możesz zrobić, to pozwolić, aby strach przed nieznanym powstrzymywał cię od dalszego działania. Bo choć prawda może być trudna, zawsze jest ścieżką. Ścieżką do czegoś większego, czegoś bardziej realnego. I może teraz myślisz o skonfrontowaniu się z tą osobą, o bezpośrednim zapytaniu, o domaganiu się odpowiedzi. Ale zanim to zrobisz, chcę, abyś wziął głęboki oddech, abyś zatrzymał się na chwilę i zastanowił, czego naprawdę chcę. Czy chcę wiedzieć, niezależnie od tego, co to jest? Czy jestem gotowy, aby to usłyszeć? Ponieważ te pytania są kluczowe. Nie dlatego, że prawda od nich zależy, ale dlatego, że zasługujesz na to, by być gotowym na jej przyjęcie. A wiesz, co jest największym wyzwaniem? To, że nawet jeśli myślisz, że jesteś gotowy, prawda zawsze zaskakuje. Nigdy nie przychodzi dokładnie tak, jak się tego spodziewamy, ale mimo to jest konieczna. I to jest coś, co musisz teraz zrozumieć, że nadchodzi moment, aby się z tym zmierzyć i musisz zdecydować, jak sobie z tym poradzisz.
Bo ignorowanie nie jest już opcją. Udawanie, że wszystko jest w porządku, gdy wiesz, że nie jest, nie jest już opcją. Więc pytam cię znowu, co zamierzasz zrobić? Czy będziesz czekać, aż ta osoba zbierze odwagę i ci powie? Czy będziesz szukać odpowiedzi na własną rękę? Czy też będziesz nadal nosić w sobie tę niepewność, pozwalając, aby cię stopniowo niszczyła, nigdy naprawdę nie stając w obliczu tego, co trzeba stawić czoła? Musisz o tym teraz pomyśleć, bo życie nie czeka, czas nie czeka. I w tej chwili, gdy to słyszysz, sekret nadal tam jest, istnieje, nie zniknie sam. Czeka, aby zostać ujawniony, aby zostać skonfrontowany, aby zostać przekształcony w coś, co możesz wykorzystać jako siłę, zamiast ciężaru, który cię powstrzymuje. I wiem, że w tym momencie możesz czuć strach. Strach przed tym, co usłyszysz. Strach przed tym, jak to może zmienić rzeczy. Ale pozwól, że ci coś powiem. Strach jest normalny, jest jego częścią, ale nie może cię sparaliżować. Bo życie nie polega na unikaniu bólu. Chodzi o stawianie czoła temu, co się pojawia i rozwijanie się dzięki temu. A ta prawda, ten sekret, jakkolwiek trudny by się nie wydawał, jest szansą. Szansą na lepsze poznanie siebie. Na lepsze poznanie tych, którzy są wokół ciebie. Na zrozumienie, co naprawdę jest ważne. Jesteś na to gotowy? Gotowy, by usłyszeć, co trzeba usłyszeć, by zmierzyć się z tym, z czym trzeba się zmierzyć? Bo jeśli jesteś, to ja tu jestem, żeby kontynuować. Żeby cię prowadzić w tym procesie, żeby pomóc ci dostrzec to, co może być jeszcze niejasne. Ale ostateczny wybór należy do ciebie. Co zamierzasz zrobić? Chcesz, żebym kontynuował? W porządku, kontynuujemy. Teraz chcę, abyś skupił się na tym, co naprawdę jest ważne. Nie na domysłach, nie na scenariuszach, które twój umysł może tworzyć, by próbować wypełnić luki. Chcę, abyś skupił się na tym, co jest namacalne. Uczucie, że coś zostało ci zabrane. Bo dokładnie to się dzieje, gdy sekret jest przechowywany. On kradnie ci prawo do wiedzy, do wyboru, do działania na podstawie prawdy. Nie wiem, co dokładnie jest ukrywane. Może to coś, czego nigdy byś się nie spodziewał. Może to coś, co na głębszym poziomie zawsze podejrzewałeś. Ale kwestia nie dotyczy tego, co jest ukrywane. Chodzi o to, dlaczego. Dlaczego ktoś, kto powinien być otwarty wobec ciebie, postanowił to ukryć w tajemnicy? Dlaczego uznał, że lepiej jest to ukryć, niż po prostu być szczerym? To tutaj musisz zacząć myśleć, ale uważaj. Nie pozwól swojemu umysłowi zagubić się w próbach obwiniania lub usprawiedliwiania teraz. Nie jest to moment na to. Ponieważ obwinianie lub usprawiedliwianie nie zmienia faktów. Nie wymazuje tego, co się wydarzyło, ani tego, co dopiero się wydarzy. Tu tkwi sekret. I prędzej czy później wyjdzie on na jaw.
Pytanie brzmi, jak zareagujesz, kiedy to się stanie? Czy będziesz przygotowany? Będę bezpośredni. To może boleć. Może zranić bardziej niż sobie wyobrażasz. Ponieważ prawda, kiedy wychodzi na jaw po tak długim czasie, nosi dodatkowy ciężar. Ciężar straconego czasu. Tego, co mogło być inaczej, gdybyś wiedział wcześniej. Ale wiesz, co jeszcze niesie ze sobą prawda? Możliwość rozpoczęcia na nowo. Oczyszczenia tego, co było skażone wątpliwościami, niepewnością i kłamstwami. Dlatego, choć teraz wydaje się to trudne, musisz otworzyć się na to, co nadchodzi. Musisz być gotów słuchać, nawet jeśli początkowo przyniesie to ból. Bo to nie ból cię definiuje. To, co z nim zrobisz. Możesz to wykorzystać jako powód do poddania się, zamknięcia się, utraty wiary w ludzi, albo możesz to wykorzystać jako impuls do stania się silniejszym, bardziej świadomym, bardziej zharmonizowanym z tym, kim naprawdę jesteś. I wiem, że w tej chwili możesz czuć się samotny. Jakby nikt nie mógł zrozumieć, przez co przechodzisz. Ale pozwól, że ci coś powiem. Nie jesteś sam. To uczucie, że coś zostało ukryte, że coś jest nie na miejscu, jest bardziej powszechne niż myślisz. I chociaż jest to bolesne, to również okazja do wzrostu. Bo życie składa się nie tylko z pewników. Składa się również z takich chwil jak ta, kiedy wszystko wydaje się niepewne, ale wtedy odkrywasz, kim naprawdę jesteś. Więc co teraz zamierzasz zrobić? Będziesz stać w miejscu, czekając, aż wszystko samo się rozwiąże? Czy przejmiesz kontrolę nad sytuacją i zaczniesz szukać odpowiedzi, które ci się należą? To twój wybór. I niezależnie od tego, co postanowisz, chcę, żebyś wiedział, że masz siłę, aby sobie z tym poradzić. Nawet jeśli teraz tego nie czujesz. Ta siła jest w tobie. Czeka, abyś ją wykorzystał. Jeśli zdecydujesz się szukać prawdy, rób to z jasnością. Nie ze złością, nie z impulsywnością, ale z pewnością, że zasługujesz, aby wiedzieć, że masz prawo zrozumieć, co się dzieje. A kiedy odkryjesz prawdę, bez względu na to, jaka ona jest, pamiętaj, że nadal masz władzę, aby zdecydować, co z nią zrobić. Żeby nie pozwolić, by ta prawda cię definiowała, ale użyć jej jako punktu wyjścia do czegoś większego. Prawda jest tam, czekając na ujawnienie, a teraz wybór należy do ciebie. Traktuj to jako szansę, aby dowiedzieć się więcej o sobie i o tych, którzy cię otaczają. Nie ukrywaj się, nie odkładaj tego na później. Zasługujesz na jasność, nawet jeśli przyniesie to wyzwania. Jeśli ten temat cię poruszył, zasubskrybuj kanał, aby kontynuować tę rozmowę. Zostaw swój komentarz, opisując, jak czujesz się w stosunku do tajemnic i ukrytych prawd. A jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, zostaw lajka. Razem odkryjmy, co naprawdę się liczy. Nie jesteś sam.